Stres będzie tematem naszej dzisiejszej rozmowy. Maja Wyremblewska, psycholog, jest gościem Radia Fon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Maju, stres nam towarzyszy praktycznie przez całe życie. Stresujemy się w różnych sytuacjach, w szczególności przed jakimiś, tak mi się wydaje, ważnymi momentami. Jakiś egzamin, egzamin na prawo jazdy, matura, ślub, poród. To są takie momenty, kiedy się stresujemy. Stresujemy się oczywiście też przed pójściem do pracy albo w pracy. Proszę powiedzieć, jak to jest właściwie z tym stresem? Czy stres też może być dobry, czy taki bardziej demotywujący?
To ciekawe, co pani powiedziała, że stresujemy się przed ślubem. Tak najpierw zacznę, bo jak mówię ten przykład na szkoleniach, to zawsze wszyscy pytają, ale jak to? A to jest jeden z bardziej stresujących momentów w życiu. Tak, stres jak najbardziej jest mobilizujący, czyli mówimy o takim eustresie, który nas popycha do przodu. Gdybyśmy nie mieli tego stresu, na przykład jedziemy na wakacje, czujemy taką adrenalinę w sobie, czujemy jakieś takie nutkę jakiejś ekscytacji i to też jest funkcja stresu. To jest taki stres mobilizujący nas do działania. Jest jak najbardziej dobry, potrzebny, który nam mówi, że możemy coś zobaczyć, osiągnąć, czy chociażby przed tym ślubem też mamy taki element nie tylko tego złego stresu, o którym będziemy za chwilę mówić, tylko też tego dobrego, czyli coś się zmienia w moim życiu, co przyniosą te zmiany, dokąd nas zaprowadzą. Czyli możemy powiedzieć o eustresie, tak w psychologicznym tego słowa znaczeniu, i o takim dystresie, który jest już negatywny, który paraliżuje nasze działanie, czy poziom tego, natężenie tego stresu jest na tyle duże, że mamy trudności w normalnym funkcjonowaniu.
Mhm. A o ten zły stres?
Zły stres. To jest tak, że każdy z nas ma inną wyporność na stres, tak, że mamy inne swoje predyspozycje osobowościowe, temperamentalne do tego, żeby przeżywać stres. Mamy jakieś swoje doświadczenia też życiowe, które spowodowały, że albo tego stresu było w naszym życiu bardzo, bardzo dużo i z jednej strony się na niego uodporniliśmy, być może trochę, i umiemy sobie z nim radzić, a z drugiej strony być może już jesteśmy tak nim zmęczeni, że mamy go po prostu dosyć i jest dla nas szkodliwy. Bo w początkowej fazie stres, tak jak mówiłam, mobilizuje nas do działania. Później my się to trochę do niego przystosowujemy, adaptujemy, natomiast później on już jest wyczerpujący. Jeżeli przejdzie w tą fazę wyczerpania, takiego wycieńczenia organizmu, no to pojawiają nam się problemy z koncentracją, problemy z jedzeniem, bóle brzucha, bóle różne somatyczne, zawroty głowy i wtedy ten stres powoduje to, że nasze życie się coraz bardziej utrudnia i może prowadzić do jakichś zaburzeń, na przykład zaburzeń lękowych, czy tego, że będziemy unikać jakichś sytuacji stresujących, czy unikać kontaktów z ludźmi, izolować się, żeby ten czynnik wyeliminować ze swojego życia. Więc jeżeli przekroczymy tą fazę taką przystosowawczą stresu, on będzie szedł w takim kierunku destrukcji dla naszego organizmu. I tak samo wtedy właśnie przy egzaminach, czy przy trudnych sytuacjach jakichś życiowych, będziemy mówić, że ten stres nas zjadł trochę, tak? Że widzimy takie osoby, kiedy wychodzą, nie wiem, do wystąpienia publicznego i nie mogą wydusić z siebie słowa. Czy, nie wiem, idą na egzamin, a nagle zapominają wszystkich, byli dobrze przygotowani, zapominają wszystkiej treści, której się wcześniej nauczyli. Wówczas mówimy właśnie o tym, że ten poziom stresu był dla nich za wysoki, jeśli chodzi o normalne funkcjonowanie. Także przeszedł ten próg krytyczny, tak? I po nim już po prostu ten organizm przestał się motywować, a zaczął wchodzić w taką reakcję objawową.
Czy mamy jakieś potwierdzone statystyki, jak dużo, tutaj mówimy o Polakach, jak Polacy, jak wyglądamy może na tle innych narodowości? Czy Polacy się bardzo więcej stresują niż, nie wiem, nasi sąsiedzi? Czy coś wiemy na ten temat?
To mnie pani zaskoczyła tym pytaniem, bo nie jestem przygotowana statystycznie na tę odpowiedź. Natomiast myślę sobie, że w ogóle społeczeństwo i Polaków, ale też no, myślę sobie, że to zależy od naszego trochę nastawienia też kulturowego, tak? Że my jesteśmy teraz takim społeczeństwem, które wszystko musi zrobić na już. Perfekcyjnie. Najlepiej. Jest duża rywalizacja, duża konkurencja na rynku, ale też takie duża presja społeczna na wyniki, nastawiona na dobre osiągnięcia, na to, że w szkole ja nie mogę być średnim uczniem. Tylko albo jestem piątkowym uczniem, albo mnie właściwie nie ma, tak? Jakbyśmy popatrzyli po rankingach szkół licealnych w Częstochowie, to bardzo często do terapii trafia młodzież, która mówi, ja sobie nie radzę z presją, tak? No bo oprócz tego, że w szkole muszę być najlepszy, jakoś się umieć tam odnaleźć w grupie rówieśniczej jeszcze, do tego brać udział w wielu zajęciach pozalekcyjnych na terenie szkoły, to jeszcze chodzę na korepetycje i dodatkowy angielski, tańce, muzykę, śpiew, rysunek i nie wiadomo co jeszcze, tak? I że ta oferta jest znacznie bardziej atrakcyjna dla tych młodych ludzi, ale też wymagająca, tak? Że jakby brakuje takiego czasu na normalny odpoczynek. Jak zapytamy licealistę przed maturą, kiedy był na spacerze, czy kiedy zrobił coś dla relaksu, to bardzo często pada taka odpowiedź, że on tego nie robi teraz, bo on musi się uczyć, tak? I jakby brakuje nam takiej higieny psychicznej w tym, gdzie jest granica między nauką, między pracą, bo pracoholizm to druga nasza choroba tych czasów, że właściwie pracujemy coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Staramy się być na każdym szkoleniu, na każdej konferencji, żeby być coraz lepszym do tego, żeby wykonywać ten swój zawód, bo wiemy, że jest duża konkurencja na rynku. Więc to, że mamy możliwości szkoleń, możliwości uczestniczenia w wielu zajęciach, powoduje to, że jakby zatracamy ten zdrowy dystans między odpoczynkiem a pracą, a edukacją swoją.
Mhm. Jak nasi najbliżsi mogą nam pomóc jakby w przeżywaniu tego stresu? Chodzi mi tutaj na przykład o rodziców, którzy również przeżywają stres swoich dzieci przed egzaminami, które, miejmy nadzieję, rozpoczną się w środę teraz egzamin gimnazjalny.
Powiedziałam o maturze, ale egzamin gimnazjalny ma to samo do siebie. Młody człowiek w okresie gimnazjalnym kształtuje swoją, czy podstawówki teraz już ósmoklasiści, kształtują swoją osobowość. To są trudne dla nich wybory, do jakiej szkoły mam iść, czy poradzę sobie z tym egzaminem, jak mnie przyjmie nowa grupa rówieśnicza, jak to będzie dojeżdżać być może do szkoły, bo jak będą z mniejszych miejscowości osoby będą dojeżdżały do miast, to jest to znowu jakieś wyzwanie, czy sobie poradzę, czy będę w jakiś sposób kocony, tak? No bo jednak jest ta fala w szkołach też, to się zdarza. Więc tych emocji u młodego człowieka jest bardzo, bardzo dużo. I nie jest to tylko stres związany z egzaminem, ale z całą sytuacją zmiany, do której ten młody człowiek jest przygotowywany. Więc na pewno nie pomaga to, że mało się uczysz, siedź więcej nad książkami, czyli trochę takie wywieranie też presji przez rodziców. Pewnie. Jeżeli dziecko się nie uczy, no to trudno, żeby tego nie było. Natomiast ciągłe przypominanie, musisz się uczyć, musisz być najlepszy, nie zdasz tego egzaminu, jak się nie będziesz uczył, na pewno nie pomaga w tym, żeby się zmobilizować do nauki. Bardziej pytanie, jak ci mogę pomóc, czego byś ode mnie oczekiwał, czy pokazywanie, jak my sobie radzimy z sytuacjami stresowymi.
Czyli takie wsparcie po prostu swojego syna, córki.
Dokładnie. Wsparcie. Nie wywieranie presji, że musisz mieć piątkę z tego egzaminu, czy 100% punktów, tylko bardziej pytanie o to, o samo zdanie tego egzaminu, tak?
Mhm.
Czyli celem nie jest to, żeby mieć 100% na egzaminie gimnazjalnym, tylko celem jest to, żeby go zdać na przykład, nie?
Mhm.
To już nam coś zmienia w samym przeżywaniu tego stresu, tak? Bo jak ja się nastawię na to, że muszę mieć ze wszystkiego 100% wyniki, a będę miała 80%, to już będę z siebie niezadowolona, mimo tego, że te wyniki będą fantastyczne.
Mhm. A proszę powiedzieć, jak osoby, które nie mają wsparcia z drugiej strony, muszą sobie radzić z nim same.
Na pewno w stresie pomaga nam to, żebyśmy znaleźli kilka takich swoich własnych sposobów na odreagowanie. To znaczy dla jednych będzie to słuchanie muzyki na przykład, tak? Czyli jak ja mam ważny egzamin, to wiem, że na przykład biorę swoją ulubioną piosenkę i na 5 minut przed nią sobie słucham, wyciszam się, przy tym oddycham głęboko, wizualizuję to, że jestem w jakimś przyjemnym miejscu. Być może jeżeli uwielbiam taniec, mogę sobie wizualizować to, wyobrażać, że tańczę w tym momencie, żeby ten poziom lęku, poziom stresu z tego właśnie, który jest nie do wytrzymania, zminimalizować do takiego, który jest mobilizujący jeszcze w granicach wytrzymałości naszego organizmu. Jeżeli wiem, że jutro mam trudny egzamin, no to nie idę na horror do kina, tylko lepiej, żebym już wieczorem obejrzał może jakąś śmieszną komedię, która mnie odstresuje, nie będzie wymagała jakichś
Zapomnimy na chwilkę chociaż.
wielkich pokładów psychologicznych naszych i intelektualnych nie będzie wymagała, tylko będzie raczej odstresująca. Możemy umówić się z jakimiś przyjaciółmi, którzy nas wspierają, którzy są dla nas mili, przy którzy nie czujemy tego napięcia. Tak samo przed egzaminem. Może warto jest czasem zadzwonić do osoby, która jest nam bliska, która ma na nas dobry wpływ, przy której się zwykle uspokajamy. Czy na przykład zaplanować tą naukę na tyle wcześniej, żeby nie robić wszystkiego na ostatnią chwilę. To tak jak studenci uczą się 2 razy w roku przysłowiowo, tak podczas sesji, to czy pracownicy, którzy nagle, jak się zbliża 10, muszą opłacić ZUS, pracują 3 razy więcej, to zwykle nie jest to sposób na to, żeby nauczyć się tego bezbłędnie, tak? Im większe napięcie w nas, tym więcej takich głupich błędów typu 2 plus 2 nam wychodzi nagle 5, a nie 4, tak?
Mhm.
Z takiego przeoczenia wykonujemy. Więc jeżeli możemy przygotowanie się jest najważniejszą formą do tego, żebyśmy się nie stresowali. Więc jeżeli wiemy, że za rok mamy ten egzamin i rozłożymy sobie tą partię na tyle, żeby w tym ostatnim tygodniu ją powtarzać już całościowo, a nie jeszcze szybko douczać się wszystkiego na ostatnią chwilę i zadbamy przy tym o higienę taką, że uczę się, ale robię przerwy, potrafię też wyjść później na basen, czy wyjść na spacer, żeby zadbać o tą higienę psychiczną, żeby ten organizm nie był przemęczony, nie był wyczerpany cały czas wydzielaniem tych wszystkich hormonów stresów, to będzie to na pewno bardzo korzystne.
Mhm. Zazwyczaj są to takie krótkotrwałe stresy, właśnie przed jakimś egzaminem, przed jakimś ważnym wydarzeniem w naszym życiu. Natomiast jeśli ten stres jest właśnie długotrwały, czy warto skorzystać z porad specjalisty?
Jeżeli stres jest długotrwały albo widzimy, że jesteśmy już przed tym egzaminem bardzo rozchwiani, że sobie bardzo nie radzimy emocjonalnie, nie wiem, właśnie występują te objawy związane z ciałem, czy duszności, czy wymioty, czy biegunki, czy problemy właśnie z żołądkiem, z koncentracją, to jak najbardziej warto jest stosować takie metody relaksacyjne, skonsultować się ze specjalistą, bo być może to nie jest tylko jeden rodzaj stresu, tak? Może jest to na przykład lęk przed wyprowadzką z domu, który czeka maturzystów za chwilę, który na przykład będzie związany z tym, że całe moje życie dziecka się kończy, zmienia się jakiś etap mojego życia i mówię, to nie jest tak, że ta jedna sytuacja stresowa występuje, bo jeżeli mamy egzamin w trakcie roku szkolnego, być może z języka polskiego tylko, nie wiem, jakiś większy sprawdzian, to idziemy, zaliczamy go i koniec. Natomiast tutaj mamy ten egzamin gimnazjalny czy maturalny rozłożony na dłuższy okres czasu, bo te egzaminy trwają przez cały maj, jeśli chodzi o maturzystów, teraz przez kilka dni, jeśli chodzi o te egzaminy gimnazjalne. To już jest dłuższy okres czasu niż godzina i już jest po sprawie. A oprócz tego, no to pamiętajmy, że każdy z nas żyje w jakimś środowisku. Może być tak, że mamy egzamin, a w tym czasie, nie wiem, ktoś bliski nam umiera. Może być tak, że w tym czasie ktoś bliski traci pracę, ktoś bliski ma jakieś swoje problemy, że nałoży się na to jakaś choroba w rodzinie, czy nawet trudna jakaś sytuacja, czy zostawi nas chłopak, dziewczyna. Jest dużo innych jeszcze rzeczy, które nas stresują i może być tak, że powiedzmy, że ze stresem związanym z egzaminem byśmy sobie poradzili, ale jak tych czynników stresogennych jest wiele, to wtedy trudniej jest nam utrzymać ten taki poziom adaptacyjny stresu i przechodzi w taki poziom destrukcyjny.
Tak już na zakończenie proszę powiedzieć, czy jest jakiś złoty środek na stres?
Nie da się go uniknąć w naszym życiu, będzie go coraz więcej i tylko świadomość tego, jak potrafimy sobie z nim radzić i obserwacja swojego organizmu, tego, żeby nie wywierać dodatkowej presji na siebie, budowanie swojej samooceny, tego, że nie muszę być we wszystkim najlepszy, że będą takie sytuacje, kiedy coś mi nie wyjdzie i na tym się też świat nie zawali. Tak, bo jeżeli nie zdam matury w tym roku, mogę do niej podejść w przyszłym roku. Pewnie, że nie będzie to przyjemne, ale rozgraniczenie też tego, na co mam wpływ, a na co nie mam wpływu. Na wiele sytuacji losowych ja nie mam wpływu, więc dodatkowe stresowanie się tym, na co nie mam wpływu, nam nie pomaga. Czy branie odpowiedzialności, przeanalizowanie tego, co się dzieje w naszym życiu na rzeczy ważne i mniej ważne trochę. Na to, co muszę zrobić na już, a co może poczekać, tak? Bo jeżeli ja sobie wymyślę na to, że w tym samym czasie, że muszę wziąć ślub, zdać egzamin, zdać prawo jazdy, nie wiem, być może wyprowadzić się, mieć świetną pracę i fantastyczne mieszkanie już spłacone, to poziom stresu, który sobie sama zafunduję samym myśleniem o tym i presja będzie tak duża, że absolutnie mi to nie wyjdzie, tak?
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę. Maja Wyremblewska, psycholog, była gościem Radia Fon. Rozmawiałyśmy o stresie.
Dziękuję bardzo.